Witam wszystkich zebranych, mówi Zofia z Krakowa. Pobudka poranna. 20 czerwca, poniedziałek, Jana, rozdział 8, werset 12. Potrzebujesz więcej światła. A Jezus znowu przemówił do nich tymi słowy. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światłość żywota. Nie troszczyć się o ciało. Poniedziałek, 20 czerwca. Przy całej głębokiej i skomplikowanej teologii Pawła, jego rady były bardzo praktyczne. Wszelka teologia i wszelka wersja Ewangelii skupiająca się na zbawieniu jedynie w zimnym i prawnym wymiarze jest pomyłką. Chrześcijaństwo to Jezus, ale nie jedynie w teorii oderwanej od życia. Chrześcijaństwo to Chrystus i to, co uczynił dla upadłej ludzkości przez swoje życie, śmierć, zmartwychwstanie i kapłańską służbę. To nie tylko zmiana naszego prawnego statusu przed Bogiem, ale także zmiana, odnowa, nowonarodzenie w nas, nowe życie w Panu. Przeczytaj 13 rozdział listu do Rzymian. Każdy człowiek niech się poddaje władzom zwierzchnim, bo nie ma władzy jak tylko od Boga, a te, które są przez Boga, są ustanowione. Przeto kto się przeciwstawia władzy, przeciwstawia się Bożemu postanowieniu, a ci, którzy się przeciwstawiają, sami na siebie potępienie ściągają. Rządzący bowiem nie są postrachem dla tych, którzy pełnią dobre czyny, lecz dla tych, którzy pełnią złe. Chcesz się nie bać władzy? Czyń dobrze, a będziesz miał od niej pochwałę. Jest ona bowiem na służbie u Boga tobie ku dobremu. A jeśli czynisz źle, bój się, bo nie na próżno miecz nosi, wszak jest sługą Boga, który odpłaca w gniewie temu, co czyni źle. Przeto trzeba jej się poddawać, nie tylko z obawy przed gniewem, lecz także ze względu na sumienie. Dlatego też i podatki płacicie, gdyż są sługami Bożymi po to, aby tego właśnie strzegli. Oddawajcie każdemu to, co mu się należy. Komu podatek, podatek, komu cło, cło, komu bojaźń, bojaźń, komu cześć, cześć. Bratnia miłość. Nikomu nic winni nie bądźcie, prócz miłości wzajemnej. Kto bowiem miłuje bliźniego, zakon wypełnił.
Przykazania bowiem: nie cudzołóż, nie zabijaj, nie kradnij, nie pożądaj i wszelkie inne w tym słowie się streszczają. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Miłość bliźniemu złego nie wyrządza, wypełnieniem więc zakonu jest miłość. A to czyńcie, wiedząc, że już czas, że już nadeszła pora, abyście się ze snu obudzili, albowiem teraz bliższe jest nasze zbawienie, niż kiedy uwierzyliście. Noc przeminęła, a dzień się przybliżył. Odrzućmy tedy uczynki ciemności, a obleczmy się w zbroję światłości. Postępujmy przystojnie jak za dnia, nie w biesiadach i w pijaństwach, nie w rozpustach i rozwiązłości, nie w swarach i zazdrości, ale obleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa i nie czyńcie starania o ciało, by zaspokajać pożądliwości. Skup się na codziennych i praktycznych radach skierowanych przez Pawła do chrześcijan. Większość tego rozdziału dotyczy tego, co składa się na bycie dobrym obywatelem i człowiekiem. Jest to wykład zasad prawa skupiającego się w przykazaniu. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Jednak Rzymian ton nieco się zmienia. Paweł zaczyna rozdział mówiąc o posłuszeństwie władzom świeckim, a następnie przechodzi do kwestii zbliżenia się Dnia Pańskiego, pisząc, że z uwagi na czas, w jakim żyją, chrześcijanie powinni poważnie podchodzić do swego postępowania. Pod koniec rozdziału znajdujemy stwierdzenie: obleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa, w którym występuje to samo greckie słowo, które się znajduje w Galacjan, rozdział 3, werset 27. Tak więc oba wersety mówią zasadniczo to samo. Kontekst 13 rozdziału listu do Rzymian wskazuje wyraźnie, co Paweł miał na myśli, mówiąc o obleczeniu się w Chrystusa. Obleczenie się w Chrystusa oznacza życie w wierze i posłuszeństwie. To samo greckie słowo tłumaczone jako oblec się występuje w Rzymian, rozdział 13, werset 12, w kontekście włożenia zbroi światłości. Odrzucili uczynki ciemności i teraz chodzą w światłości. Cokolwiek innego jeszcze oznacza obleczenie się w Chrystusa, z pewnością dotyczy kształtowania charakteru, postępowania i miłowania na wzór Jezusa i naśladowania Go. W tym sensie, w miarę jak sytuacja wokół nas staje się coraz gorsza, odziani w Chrystusa powinniśmy stawać się coraz lepsi.
O ile inne byłoby twoje życie, gdybyś był w pełni przyobleczony w Chrystusa. Jakie obszary twojego życia wymagają jeszcze poddania i śmierci dla własnego ja, aby Pan Bóg mógł w pełni działać w tobie? Jak zmieniłoby się twoje życie, gdybyś w pełni poddał się Jezusowi? Dziękuję.